Hej, hej, hello. Z tej strony Ćwir Ćwiero, Ori, Mora, w której sobie idziemy. Z pajączatkiem otaczał nas mrok, nic więcej nie pamiętamy. Istniał tylko mrok i matka jasność trochę nas przeraża. Czy ciebie przerażał nasz mrok? Nie. Jestem bohaterem, jestem Ori, jestem mistrzem. Czyli co teraz mam zrobić, bro? Są pajączki, pajączaki. Spoko. My musimy iść aż tu. Do Soweła, tak? Dobrze myślę? Kawał drogi. Mon Dieu. To jest też jakieś wyzwanie, tak? A nie, muszę znaleźć jeszcze dwa ogniki. Kurde. Dobra. To jest jeszcze jeden? Powiedziała, że zamknęła bramę, by nas chronić. Coś przybyło z góry, zmieniło każdego, kogo dotknęło, tak jak matkę. Ale teraz wróciła dzięki tobie. Nie ma za co. Pewnie się nie wypłacicie do końca życia. Będziecie pletli mi ciuchy ze swojej... What the fuck? Co, nagle mogę to rozwalić? Głupie. A! A! Czemu mnie to tak leje? Mhm. Zapiszemy tu grę. Super. Idziemy w lewo. Let's go. Czemu te pająki się zmieniły nagle? Plują jadem. Z dupy. Dobra. Mhm. Wow. Ej, no zaraz mnie zabije. Nie mogę od tego się odbić. A! Nie, muszę iść na dół. <clears throat> Idę tutaj. Zobaczymy, co tutaj jest. No oprócz tych cholernych pająków. Wow. Upsy daisy, tak. Mogę to rozwalić teraz też? Czyli jeszcze nie tędy droga. A tam na dół? Gdzie tu można iść na dół? Czy tu? Tak, mogę tu płynąć, ale beka. Wkurzone ryby! Kończy mi się oddech. Umrę tu.
I umarłem. Patrzcie, tak blisko było. Hmm, ale spróbuję jeszcze raz, może się uda. Nie tutaj. <laughs> O, ale może zejdę tu. Nie. Spoko, czyli chyba tu wcześniej nie mogliśmy wejść, bo było nieoczyszczone, a teraz jest oczyszczone, więc jest cacy. To, że dałem sobie światło, to mi nic nie dało kompletnie. A przynajmniej będę trzymał ryby od siebie z daleka. To jest spoko. Szybko, Ori. No nie, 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 dawaj, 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 dawaj. Nie, nie dopłynę, nie ma opcji. Więc idziemy dalej. Na górę. Oj, spadaj z tym syfem. Wow! O, zwykły pajączek, witam cię. Tęskniłem. Doprawdy, naprawdę. Okej. Tędyk. Jakie? Aha, piórko. Widzicie, pamiętałem. Uuu. Hehehe. Hehehe. Fruń. Ej. Albo jest jakiś upierdliwy. Wow. Wow. Wszystkim oberwałem. Gniejąca czeluść. Wydobią tam te hajsy. Ale te bym... A nie. Nie zależy mi. Dobra. Ziomek, ja pokonałem przed chwilą wielkiego pająka. Ty myślisz co, że ty mi jesteś straszny? Bo umiesz skakać? Proszę cię, biali nie potrafią skakać. Spróbujmy dostać się tam. A! Wow, ale to szybko leci. No, tak, pięknie, Ori. A! Życie! O, pięknie. Nice. Fragment zdrowia, jeszcze jeden i dostaniemy życie. Wow! Weź się, chłopaku. Nie. Dobrze. Dobrze, dobrze. Teraz musimy iść do góry. Czyli tak jak podejrzewałem. Pff, nieprawda, nie podejrzewałem tego. Tylko się zgrywam.
Co? Poproszę tutaj pocisk. Lep. O nie. Nie, nie dosięgłem. Teraz dosięgłem. W którą stronę? W którą stronę? Pójdziemy w tą. Skleroza nie boli, co ćwir? Oczywiście, że nie boli. Głupi. A tędy nie mogę się dostać? Czemu tak? Pięknie. Tak o. A tu nie ma przejścia w ogóle. Spoko. Głupi. Czyli dobrze poszedłem. <laughs> Jeszcze głupszy ćwir. Mhm, już myślałem, że utkłem. Już myślałem, że utkłem całkowicie. Ale nie. Ćwir jest bezpieczny. Tu pewnie już byłem, nie? Tak. Uuu. Ale tutaj to do góry niekoniecznie, nie? O, właśnie. Jeps. Milczący las jest grubsłowy. Cześć Moki Koki, co tam? Idź, przypilnujemy. Aha. Aha, tam dalej, okej. Ale mnie swędzi w nosie. O, ale... O, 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 lepiej. Tu na dół mam iść? No zapisało grę. To mam iść tu na dół, ale dokąd? Dobra, popłyniemy tu. O nie. O nie, jak to leje mocno. Dobra, mamy rudę. Co mi z niej? Nic. Spadaj. Jest mi niepotrzebny do niczego. Uhuhu, spoko, popłyniemy tam, tylko najpierw ja sobie złapię oddech, co? Ale tam jest tylko kasa. To co ja mam zrobić tutaj? Ej, znowu... <coughs> O! Ojej. Gdzie są pozostałe ogniki, gro? Czy to jest ognik? Nie, budujemy nowy dom. Tu jest. O, ja cię kręcę, tak daleko? Nie ma gdzieś tutaj jeszcze jednego jakiegoś? Tu jest. To ja wolę iść na ruchome piaski. Bo mam bliżej. Dobra, walimy w prawo. Znaczy, w... no, w prawo dobrze. <clears throat> Och. Nam trochę zejdzie. Ciekawe, jakiego nowego skilla zdobędziemy. Nie? Też się zastanawiacie nad tym? O, nice. Znowu? Tak dużo ich tu jest? Po co to komu? Wow. O kurde. Uderzył mnie. Jesteś teraz ty, ale fajne by było, jakby była mama Ori. Znalezione, nie kradzione. Cokolwiek to jest. Wow, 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 wow. Nie, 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 ziomeczku. To się tak nie bawimy akurat. Jesteś za duże i zbyt niebezpieczne. Czekajcie, tutaj była ta cała sowa dziwna, nie? Ta, opiekun drzew jest tam. My musimy jeździć tam. No to chodźmy tam. Ale fart! Nie, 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 nie. O, dzięki. Thank you za pomoc. Lep. Hmm. Ale dobrze idziemy? Tak, cały czas w prawo. Ło, nie, szybko. Uff. Co? Cały czas twardo w prawo mamy lecieć. Nie tędy. Tędy, już tak. <clears throat> Ale ten skill leczenia to jest po prostu rewelka. Oj, spadaj. <clears throat> No co, mapka się skończyła, że nie mogą przelecieć jakoś normalnie? Ło, nice. To było przemyślane. Ej, ja tu latałem sową. Spoko. Leć. Ori, leć. Pięknie. Paku, pięknie. Szlaken, komaren. A. Tutaj mam iść tak. O, ładnie, hajsy. Nie będziemy tracić czasu na głupie walki z głupimi mopkami. A, tędy już nie polecę, no tak.
Wow, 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 uspokój się! Ale uciekłem. Ale to było dobre. <clears throat> O, nice, wejdź w ogień, czemu nie? Idziemy dalej tutaj. O, idzie ci sprawniej bez sowa. Z przykrością muszę to przyznać. Dobra, tu jest jakiś wilkeł zamrożony. Koniec końców... Um, <clears throat> ta sowa gdzieś tu żyje, nie? No właśnie. Koniec końców tak właśnie jest. Wow, szybko. A! <laughs> O kurde, szybko strzelaj! Szybko strzelaj! Czemu nie chcesz strzelać, ziomek? Nice, well played. Jak tam się dostać? A, tak po prostu, okej. No, wyjaśnię. Głupi. Odczepcie się ode mnie, głupie komary! I ty też głupie. Dojdziemy tam, gdzie trzeba. Na pustynię śmiesznie, cały czas chodziliśmy po lasach, nie? Mokradłach jakiś i w ogóle. Jak tam nie będzie drzew, to... Oh fuck. Co ja pocznę? Przynajmniej może nie będzie tych z dupy komarów. Okej. Okay. Tu nas dorwała sowa dziwna. Umrzyj. A czemu jest tak? Czemu musisz wybuchnąć? Co ty taki jesteś podenerwowany, chłopaku? O! Zapisujemy grę. Dobrze. <clears throat> Teraz przypuszczam, że ruszamy troszkę w nieznane. Nic nie szkodzi. O, a tam mogę iść jeszcze. No co za uparte dupki. Wow, ale mi zapierdzieliło. O, a co to za drzewo jest? Ono takie jakieś smutne. To jakby miało mi dla mnie mieć ognika, a nie ma. Nie mogę przez nie przejść. Kupię. Dobra, nigdy się już nie dowiemy. Ale przynajmniej możemy iść dalej ze spokojnym sercem, że zwiedziliśmy to, co mieliśmy, albo i nie. Nie wiadomo. Czy to jest na górze? Nie. To idziemy tutaj. Ori, ale ty masz sprint.
Co to poszło żerować gdzie indziej? Teraz? Co był? Hmm. Żerowisko. Wcale mi się to nie podoba teraz. O nie. O nie. Trzeba być cichutko. Nie no, tej aury świata w ogóle nie widać po tobie, Ori. Czyli to też jest takie zmutowane, dlatego że to coś dotknęło, tak? Ciekawe. Idziemy? Szybko! <laughs> Jak Ori fajnie wygląda. Ta. Gdzieś tam muszę się zatrzymać, co? Well shit. <clears throat> Dobra, to tu jest pierwsza przerwa. Druga przerwa jest... Nie wiem, gdzie tutaj mam iść. Nie rozumiem tego trochę, nie ukrywam. Nie ma gdzie się tam schować. Oj. Szlak. No i co? Ja nie mam tu gdzie iść. Jaka bzdura. Aha, tam była trawa chyba, której mogę się przyczepić. Zaraz spróbujemy coś z tym zrobić. No ale chyba, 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 chyba nie zdążymy. Ale tu, tu było cicho przez chwilę. No, no zobaczymy.
Ach, za tą szmatką! Gro! Tak się nie robi. Okej. Wow! What? Fuck! Tak blisko, a tak daleko, no. Ale żeby ta szmatka tam, no masakra, nie skapnąłbym się, gdybym nie usłyszał. Może o to chodzi w tej grze, ćwir. Może tak to właśnie działa. Szybko! Dobra. Kto by pomyślał, że ptaki mają taki dobry węch, co? Ło, ho, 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 ho. Zapisana gra. <laughs> O nie, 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 ja wiem, czym to się skończy, właśnie tak. A jesteśmy na pustyni? Czy to już jest pust... pust... To, to, to jest pustynia? Widzę duchy w piasku, Ori. Tutaj mieszkali Gorlekowie, zanim uciekli pod ziemię przed zepsuciem. Czy to właśnie zostanie z Niwen, jeśli nie przywrócimy mu światła? Grubo. Wichrowe pustkowie. Dawać hajs z tego wichrowego pustkowia. O nie! Szybko. Wow! Gorlecka ruda. Spoko. To jest łopaten. Nic nie mogę zrobić z łopatem. Jakieś kości. Serio? To stąd wy jesteście skaczące krabo lisy. Dobra. Dziwna jest ta kraina. Nie wiem, czy mi się to podoba. I ma chronione w ogóle... A! U. Tam jest życie, ja chcę życie. Wow! Aha, udało mi się. Nie. Ty, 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 ty tam się nie... Nie właśnie, no, nie rób tak. Hmm. Jeszcze dalej, tak? Oj. Nie. Fucking. Dobra, następnym razem gdzieś zdobędziemy to życie. Na razie idziemy dalej tutaj, w sensie. Wow.
To jest jakiś znak, Ori, ale ty nie umiesz czytać oczywiście, nie? <clears throat> Okej. Ale ten trzeci skok to jest po prostu rewelacja. To zrobiliśmy. Posypaliśmy piasku tam, okej. <clears throat> Okay. Aha, tu już nie ma przejścia dalej. Alright. Przecież nikt cię nie lubi. Kompletnie nikt. Kompletnie nikt, umrzyj. Hmm. Ha! Hej! Okej, dostaliśmy się gdzieś tu. Nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego, ale to nic. O nie, komary, serio? Mhm. No. Co ty jesteś? Mogę sam... O, górnik jakiś. Wędrowna duszo, pozwól na słówko. Nie, nie martw się, nie dopadło mnie skażenie, tak jak przytrafiło się to wielu moim pobratymcom, ale mam problem. Nie, nie masz może odrobinę wody? Moja manierka rozbija się przy upadku. Oczywiście nie chce mi się pić, my Gorlokowie jesteśmy twardzi, mógłbym przeżyć na tej pustyni wiele dni. Lecz dobrze jest się napić świeżej wody od czasu do czasu, to podnosi na duchu, a mój duch jest bardzo spragniony. Ziomek, no nie mam wody, co ci mam powiedzieć? Ale ta gra jest piękna. O! Przyjmujemy światło, nowy skill. Spoko. Świder. Zdobywasz nową umiejętność. Naciśnij R B, by przemieszczać się w piasku i ponownie naciśnij R B, by dokonać świdrowy zryw. Alright. Eee, świdrowy zryw. Gdzie jest świdrowy zryw? A, nie, czekaj. Ori jest górnikiem. Ale beka. Ha. Wow!
<laughs> O nie, aktywować piedestał? To wygraliśmy coś? Nie. Tak, wygraliśmy coś. Haha. Spoko. Poproszę nagrody w sensie hajsy. Spoko. Dobra ludy. Tu kończymy ten odcinek na dziś. <clears throat> Tak, dostaliśmy się na pustynię, więc zobaczymy, co tutaj dalej się będzie działo. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie i buziaczki łapatki. Bla, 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 bla. Świetnie. Bla, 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 bla. Czekaj. Bla, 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 bla.